Przystępuje Pan do egzaminu na prawo jazdy kategorii A. Jako pierwsze zadanie ma Pan do wykonania czynności kontrolno-obsługowe. Wylosował Pan, powiedzmy, do sprawdzenia działania świateł pozycyjnych i poziom oleju silnikowego. To zadanie?
Poziom oleju silnikowego. Minimum a maksimum.
Dobrze, warto jest też powiedzieć, żeby prawidłowo sprawdzić poziom oleju silnikowego. Jeżeli motocykl pracował, powinniśmy odczekać około 10 minut. Zrobiliśmy dwa wylosowane zadania i powinniśmy wykonać jeszcze jakie?
I sprawdzamy wartość naprężenia łańcucha.
I Pan powie, jak się sprawdza wartość naprężenia łańcucha.
Wartość naprężenia łańcucha mierzymy od przedniej zębatki do tylnej, mniej więcej na środku, podnosząc łańcuch do góry. Wartość naprężenia zawiera się między 2 a 3 cm. Pamiętamy o tym, żeby łańcuch trzymać w czystości i smarować co około 5000 km.
Bardzo dobrze. Przestawiamy motocykl do pozycji, z której będziemy wypychać go później. Dokładnie. Ustawiamy tak, żeby motocykl łatwo później wypchnąć i zawsze pamiętamy o tym, żeby odstawić na stop. Wypychamy motocykl. Mamy na to maksymalnie 3 ruchy. A maksimum w prawo, tak jest. Staramy się nie wyjeżdżać, nie najeżdżać na linię, ani nie wyjeżdżać na nie. Pierwszy ruch wykonany, drugi ruch i trzeci ruch. Odstawiamy motocykl mniej więcej na środku w polu wyznaczonym. I odstawiamy koniecznie na stopkę, jest to wtedy zakończone zadanie, prawda? Przechodzimy do następnego zadania. To następne zadanie nazywa się
Przygotować siebie ogólnie do
do jazdy, czyli co powinniśmy mieć?
Zapnij kask, założyć rękawiczki, kurtkę, zapiąć
Dokładnie. Tak jest. Kurtka, spodnie z długimi nogawkami i buty wiązane na płaskiej podeszwie.
i buty. Dokładnie.
Dalej przygotowujemy się do jazdy. Proszę bardzo. Zajmujemy pozycję na motocyklu. Pamiętamy o schowaniu stopki. I tu jest bardzo ważna rzecz, na którą szczególnie egzaminatorzy zwracają uwagę, bo to jest zadanie obowiązkowe, czyli przygotowanie się do jazdy, ustawienie lusterek.
Stawienie.
Nawet jeżeli te lusterka są ustawione prawidłowo, że zajęliśmy pozycję na motocyklu i nam pasują, powinniśmy ustawić Lusterka jeszcze raz prawidłowo. Zwracamy uwagę, żebyśmy w lusterku widzieli albo łokieć, albo ramię, w zależności od pola naszego widzenia i maksymalnie duży obszar za pojazdem.
Widzieli łokieć.
Prawe i lewe lusterko jest ustawione.
Tak.
Teraz mamy czas na zapoznanie się z działaniem mechanizmów motocykla. Dojeżdżamy sobie do przerywanej linii, która jest wymalowana przed nami. Tutaj może nam zgasnąć motocykl. Raz, dwa, trzy, to nie ma znaczenia. Mamy czas na zapoznanie się z działaniem tych mechanizmów. Dojeżdżamy. Pamiętamy też o upewnieniu się o możliwości włączenia się do ruchu. Dobrze, zatrzymujemy się. I egzaminator często zadaje tutaj pytanie, czy jest pan gotowy do jazdy?
Tak.
Proszę wykonać 5 ósemek i 2 slalomy. Przypominam, że 5 ósemek i 2 slalomy to jest jedno wieloelementowe zadanie, które musi być wykonane w całości bezbłędnie. Rozumie pan, o czym mówię?
Rozumiem.
Czyli jeżeli zrobimy prawidłowo 5 ósemek, a podeprzemy się na slalomie, musimy jeszcze raz wykonać zadanie przerywanej linii. Zaczynamy od rozejrzenia i wykonujemy 5 ósemek. Pamiętamy o rozglądaniu się na pachołkach. Tak? Po piątej ósemce staram się, egzaminator zazwyczaj pokazuje moment, kiedy wyjeżdżamy na slalom, następnie slalomem robi pan dwukrotnie. Proszę bardzo, jedziemy. Oczywiście na prostokąt o wymiarach 7 na 14 wjeżdżamy wyłącznie na przerywanej linii. Przed przerywaną linią i kontynuujemy zadanie. Po zatrzymaniu pamiętamy o upewnieniu się, tak jest.
I mamy potrącony pachołek. Egzamin jest niezaliczony. Ale kontynuujmy. Zróbmy jeszcze raz slalom z tamtej strony. Oczywiście potrącenie pachołka eliminuje pana z egzaminu.
No,
Spróbujmy jeszcze raz zrobić. Stresik.
ja myślałem, że one muszą mieć linię.
20 cm pan przepraszam. Dobra. Jeszcze raz mu wytłumaczę, jak to. To pan stanie, ja panu wytłumaczę, co pan robi źle na początku. Zatrzymujemy się. Dobra. Teraz tak, jak będzie pan wjeżdżał w zadanie, to pan sobie odbije do prawej, żeby pojechać w lewo, żeby pierwszą bramkę brać po skosie. I tak naprawdę przy drugiej dopiero się wkładamy. Wtedy będzie dość łagodnie, wygodnie. Jeszcze raz.
No i teraz prawidłowo.
Za mało uwaga, nie rozejrzał się pan tam. Za szeroko to zrobił. Pan podjedzie tutaj. Oczywiście tam sobie to powycinasz odpowiednio, tak? Powycinasz to sobie odpowiednio. Jak już pan wjedzie w tą pierwszą bramkę, to musi pan robić tak, żeby przednie koło lądowało nam na środku, żebyśmy byli mniej więcej na środku między pachołkami. A teraz pan przegiął troszeczkę 3/4 szerokości było i dlatego się pan tam nie wygadał. Rozejrzenie i jedziemy. Do lewej i środek. Raz, dwa, trzy i bardzo dobrze. Przechodzimy do następnego zadania.
No przechodzimy.
Jedziemy dwie trzydziestki zrobić teraz.
A to zadanie na czym polega?
Polega na tym, żeby rozpędzić motocykl co najmniej na drugim biegu do prędkości. Jeszcze raz. Polega na tym, żeby wykonać je w taki sposób, żeby przejechać przez odległość 28 metrów, na której mamy ustawione trzy pachołki co 7 metrów i musimy wykonać to zadanie w taki sposób, żeby ta średnia prędkość przejazdowa wyszła nam 30 km na godzinę.
Żeby wyszło nam 30 km na godzinę, powinniśmy to zrobić w czasie 3,36 sekundy. Jedziemy. Jeszcze raz. Wykonujemy to zadanie dwukrotnie.
To będzie jeszcze jeździł?
Oblany. Powtórzymy zadanie, ale musi pan to zrobić tak, żeby nie przekraczać tej prędkości 35-37, bo było zdecydowanie za szybko, dobra?
Tak.
Jeszcze raz i przejdziemy do 50.
Mądrze.
Dobrze, przechodzimy do następnego zadania. Zrobimy teraz dwie 50, czyli ominięcie przeszkody przy prędkości najazdowej 50 na godzinę. Dwukrotnie, raz z prawej, raz z lewej. Czyli raz zrobimy to z jednej strony, raz z drugiej, tak? Dobrze.
Poprawnie?
Pojedziemy teraz na wzniesienie. Kolejnym zadaniem jest przejazd przez wzniesienie przy użyciu hamulca. No i co, zna pan zadanie. Troszeczkę do tyłu, z początku wzniesienia. Pamiętamy o upewnieniu się o możliwości włączenia się do ruchu. I ruszamy tak, żeby motocykl nie stoczył się więcej niż 20 cm. I bardzo dobrze. Na wszelki wypadek powtórzmy sobie to zadanie.
Dobrze, i teraz wykonamy zadanie, które nazywa się hamowanie do zatrzymania we wskazanym miejscu. Z 50 na godzinę płynne zatrzymanie do wskazanego miejsca, które pokazuje nam egzaminator na placu albo na miejscu.
Nie było widać.
Jedziemy. Upewnia się o możliwości włączenia się do ruchu i ma już błędnie wykonane zadanie, pomimo tego, że wykona je prawidłowo, to źle je rozpoczął. Końcówka bardzo dobra, ale niestety zadanie nie jest zaliczone. Zapomniał pan o upewnieniu się o możliwości włączenia się do ruchu. Powtarzamy zadanie. I jedziemy. Dobrze, prawidłowo wykonane zadanie. Przechodzimy do następnego, czyli hamowanie awaryjne. Ja dam sygnał do hamowania. Dobrze. To są wszystkie wykonane zadania. Prawidłowo. Zakończymy jazdę. Dobrze, i hamowanie awaryjne teraz.